Kładziemy się wszyscy, moi drodzy. Słuchajcie, mamy już jesień, więc kładziemy się na brzuszku, więc ja wszystkich przykryję chustą, a potem jak włączę muzykę, to wszyscy chustę wezmą w rączki i będą robić to, co będę opowiadał, ok?
No.
Ja cię. Jesteście przykryci jak ziemia liśćmi, prawda? Jesienią spadają liście z drzew i tak całą ziemię przykrywają. Dokładnie tak samo jak pan Mikołaj przykrywa teraz was. Dzieci, dzieci, czy wy wiecie, ile cudów jest na świecie? Dzieci, dzieci, czy wy wiecie, ile cudów jest na świecie? Jeszcze raz, w drugą stronę, kręcą się. A teraz my jesteśmy tymi listkami. Kręcimy się razem z nimi, jak te listki, które spadają z drzew. Świetnie, ale zobaczcie, one czasem są wysoko, a czasem są niziutko przy ziemi. Moi drodzy, zaczął wiać wiatr, delikatnie, jesienią czasem wieje delikatnie. Ruszamy chustką w rytm wiatru. Przyspiesza trochę ten wiatr, przyspiesza coraz mocniej.